Cześć, dzisiaj idę śmieci wyrzucić, a tam takie coś. Myślałem, że jakiś chinol totalny leży, a tutaj obudowa od Asusa. Asus Vento A dziewięć z procesorem Core dwa Quad. Mamy tutaj jakiś czytniczek na kartę pamięci. No napędu nie ma, dysku oczywiście też nie ma, bo został wyciągnięty. Ktoś go po prostu wyrzucił, ale wygląda na to, że reszta rzeczy jest. I to mnie ucieszyło, że no prawie kompletny jest. Zasilacz oczywiście raczej wymienię, ale jest płyta główna od M S I-a, dosyć taka względna. Chłodzenie z miedzianym rdzeniem, procesor już wyciągnięty. I tutaj to jest płytka M S I M S siedemdziesiąt pięć dziewiętnaście wersja jeden zero. Oczywiście jest to L G A siedem siedem pięć, no inaczej się nie da tego nazwać. RAM nawet był, w sumie były dwie kości, jedną już mam wyciągniętą, procesor też jest wyciągnięty. Nie wiem, ile tu jest RAMu nawet, nie zdążyłem jeszcze popatrzeć. cztery giga, o, czyli ta druga to też czwórka? Zobaczmy. Tylko sobie ją sięgnę. Też czwóreczka. Mm, to wam powiem, że elegancja Francja. To było sens to wziąć. Pamięci Kingstona, procesor, co prawda spodziewałem się, że tutaj będzie mm, czterordzeniowy, tak jak na obudowie jest napisane, ale niestety. Mm, nie wiem, czy będzie widać na kamerce, bo trochę tutaj mam baterię już słabą. E osiem czterysta. Taki procesor tu był. To już jest chyba, nie wiem, szósty procesor z tej serii i ten sam model. Masakra, one mnie prześladują. Muszę przyznać, że wahałem się, czy go zabrać. Musiałem drugi raz jeszcze iść po blachy, bo zostały. Bałem się, że blach nie będzie. A tu jest jednak napęd. Co ja ślepy jestem? Ale jaja, tu jest napęd. Czyli miało to sens, jak się okazuje. Całkiem nie, nie najgorsza płytka od M S I-a, osiem giga ramu. Całkiem nie najgorszy też radiatorek z miedzianym rdzeniem. Procesor troszkę słabszy, co prawda, niż zakładałem, a jednak jest napęd. No po prostu myślałem, że to jest zaślepka. Nie spodziewałem się. Czyli wszystko jest. To jest raczej nagrywarka, a nie napęd. Obudowa. Mm, podoba mi się. Podoba mi się ta obudowa, bo to nie jest ta cienka blacha, tak jak kiedyś był, tylko konkret. To nie jest ten chinol z tamtych lat typowy, tylko jest z grubej, twardej blachy, blachy wszystko zrobione. A spodziewałem się totalnego chinola. Dobra. Trzeba będzie go sobie złożyć, ale to w jakimś filmie, na jakimś filmie w przyszłości. Także do następnego. Cześć.